Witam. W niedzielę wyskoczyłem do Muzeum Samochodowego, a później po muzeum wyskoczyłem na Warszawę przy kolumnie Zygmunta, żeby sobie trochę pozwiedzać i porobić parę fotek fajnych na pamiątkę mieć. I tam spotkałem pewnego człowieka, który bawił się ogniem. Ogólnie zajmuje się tym na co dzień. Można powiedzieć taki specjalista od ognia. Fireboy. A to, co on robił z tym ogniem i jaki spektakl dał, to wszystko było na spontanie, więc tam nie ma żadnego udawania. Ogólnie ten kanał jest na spontanie, więc ja się dobrze bawię czasami, jak nagrywam. I zapraszam Was do oglądania, zobaczenia tego człowieka, bo robi robotę. <laughs> Robi niezłą robotę. Zapraszam i pozdrawiam.
Kochani, pamiętajcie o brawach! O, dziękuję, spontanicznie. O, teraz jeszcze tak. Jeszcze szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze szybciej. Aha. Dwie liny. Jedna ręka. Rzucamy, mam nadzieję, łapiemy. Pięknie. Rzucamy jeszcze raz. Mam nadzieję, łapiemy jeszcze raz. O! Cudownie. Czas na zdjęcie. Szybciej! Dobra. Na sam koniec najtrudniejszy trik, jaki znam. Za plecami. <laughs> Jak moja była dziewczyna. To nie było śmieszne. Jakieś brawa! Dziękuję. Kochani, to była dopiero rozgrzewka. Pytanie, podobało wam się? A chcielibyście teraz zobaczyć coś niebezpiecznego? Nawet jeśli stanie mi się krzywda? Dzięki. A więc słuchajcie, zanim przejdziemy do plucia ogniem, zanim przejdziemy do finału, bardzo ważna sprawa, mianowicie muszę jeszcze... Zapalił mi się koc gaśniczy. To jest jedyna rzecz, jaką mam do gaszenia sprzętu. Spokojnie, jestem profesjonalistą.
Profesjonalista. A więc, zanim przejdziemy do plucia ogniem, muszę sprawdzić swoje płuca. Na wasze nieszczęście, tym razem nie mogę tego zrobić sam. Dlatego potrzebuję trzech odważnych wolontariuszy. Wolontariusze, łapka w górę, albo was znajdę. Tylko pamiętajcie, dorośli, ubezpieczeni oraz trzeźwi. Ja wiem, że jest niedziela wieczór. Nie macie 18 lat. Pięknie. A trzy pochodnie, las rąk. Wolontariusze? Albo was znajdę. Pięknie, mamy pierwszą wolontariuszkę. Cudownie. Pięknie. Cały czas w górze, jak na marszu NR. Będziesz trzymał dziecko w ręce i ten, to będzie może trochę nie moją sprawą. Do góry. I wolontariusz numer 3. Kochani, szukamy trzeciego wolontariusza. Chodź. Pięknie. Cały czas w górze. Kochani, dla naszych wolontariuszy wielkie brawa! Pięknie, kolega. Sam jesteś tutaj. Cudownie, koleżanka na środek. Pięknie. A, odrobinkę bliżej. Cudownie. A więc kochani, za chwilę sprawdzę moje płuca oraz wasze płuca za pomocą bardzo niebezpiecznego przedmiotu. Jesteście gotowi? Was nie pytałem. <laughs> Gotowy? Będzie dmuchanko, tak? Pięknie. A więc sprawdzę moje płuca oraz wasze płuca za pomocą bardzo niebezpiecznych baloników. Mam tutaj paczkę baloników. Jeden balonik jest dla ciebie. Wezmę pochodnie. Pięknie, to jest pomarańczowy. Mój ulubiony kolor. <laughs> Orange is the new black. Wezmę pochodnie. Jasno-zielony. Balonik dla ciebie. Tak, tak, tak. Również pomarańczowy. I oczywiście jeden balonik dla mnie. Na przykład weźmy sobie może fioletowy. I nasze zadanie jest bardzo proste. Musimy tylko nadmuchać te baloniki za pomocą naszych ust, jak normalne balony. Weźcie głęboki wdech i spróbujcie nadmuchać. Wtedy wam wielkie brawo. Dajcie, teraz nie nadmuchali! No, patrzcie na mnie. Żadnego rozciągania, żadnych magicznych sztuczek, żadnych pompek poukrywanych gdzieś tutaj. To sobie bierzemy głęboki wdech i dmuchamy. Jak już nadmuchacie balonik, trzeba go zawiązać. To nie zemdlej. <laughs> Bardzo ładnie. To nie mdlej. O!
O! W porządku? <laughs> Zemdlałeś. Jesteś? Tak? A już w porządku. Tak? O! Wszystko dobrze? <laughs> Podcięło cię. Usiądź sobie najlepiej jeszcze. Tak? Ha. Masakra. A kochani? To się nie zdarzyło jeszcze w tym tygodniu. A, kochani, patrzcie uważnie. Jest to bardzo proste. Pokażę wam jeszcze raz, jak to zrobić. Tak? Dobra. Zrobimy tak. Raz, dwa, trzy. Tak, na swoim baloniku ci pokażę. To była wycieczka. <laughs> Raz, dwa. Tylko błagam, nie mdlej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak, zrobimy tak. Proszę, piesek dla ciebie. Mogę twojego balonika? Może dam... Tak, tak. Jeszcze mi do niego napluj. Mogę? Dziękuję. Tak, kochani, może dałem wam jakieś inne baloniki. Już to kiedyś słyszałem. To na pewno jest czyste. <laughs> Tak, kochani. Spokojnie, spokojnie. Ja już się szczepiłem. Johnson Johnson. Zjechałem 2 dni. Patrz na mnie. Głęboki wdech. I dmuchamy. U mnie działa. <laughs> A palę 15 lat. Spokojnie, spokojnie. Kochani, dwa baloniki więcej, przechodzimy do plucia ogniem. Na razie tylko sprawdzam swoje płuca. Z moim jest w porządku, z waszymi odrobinkę gorzej. Raz, dwa, trzy. Pięknie. Proszę, szabelka może być dla ciebie. Przyda się wieczorem na pracę. A kochani, mamy dwa ostatnie baloniki. Ten, który tutaj leży na ziemi. Nie może się zmarnować. Zero waste. Tu i ze mną. Głęboki wdech. I dmuchamy. <laughs> Próbuj, próbuj, ja ci dmuchać nie będę. <laughs> Kochani, dwa ostatnie balony, przechodzimy do plucia ogniem. Tak, jakoś tak. Nie działa? Ty ją łap, jakby zemdlała. <laughs> Będzie łapał? <clears throat> Siema. A, raz, dwa, trzy. Nie mam pojęcia, co jest.
Nice. Pięknie. Mogę z tego balonika? Ostatni balonik. Wiem, o czym sobie teraz wszyscy myślicie. Ten koleś bardzo dobrze dmucha. <laughs> Ale poza tym, że jestem dobry w dmuchaniu, mam jeszcze inne talenty. Jak na przykład ten. Magiczna sztuczka. Magic! Czekaj, czekaj. Tak, jestem też dobry w ssaniu. <laughs> Kochani, ostatni balonik. Ostatni balonik na dzisiaj. A do tego teraz sprawdźcie ten. Proszę, dla ciebie. Kochani, dla naszych wolontariuszy wielkie brawa! Dziękuję ślicznie za pomoc. Dziękuję ślicznie. Dobrze, kochani, sprawdziłem swoje płuca, jestem już prawie gotowy do plucia ogniem. Z moimi płucami jest w porządku, z waszymi odrobinkę gorzej. Ale zanim przejdziemy do plucia ogniem, zanim przejdziemy do finału, ostatnia bardzo ważna sprawa, mianowicie muszę jeszcze zablokować swój żołądek. Jest to bardzo ważne, bo jak wspominałem na początku, do plucia ogniem używamy oleju parafinowego. Olej parafinowy jest to bardzo, bardzo niebezpieczna trucizna. Jeżeli ten olej trafi do mojego żołądka, <clears throat> ja trafię do szpitala. <clears throat> Znowu. Ale bardzo bym tego nie chciał, żeby to się nie powtórzyło. Muszę zablokować swój żołądek za pomocą balonika. Taki balonik muszę połknąć. Zanim go jednak połknę, muszę go nadmuchać, następnie zawiązać i taki nadmuchany, zawiązany balonik mogę teraz zjeść. Pytanie, kto z was wierzy, że potrafię to zrobić? Krzyczy tak! Dwójka dzieci. Jeżeli w to nie wierzycie, krzyczcie nie! Dzięki, Warszawo. <laughs> Tak, słuchajcie, jest to bardzo proste. Na początek muszę odrobinkę poluzować swoje gardło. Wygląda to następująco. Bardzo ważny element. Wygląda znajomo, prawda? I jestem gotowy. Kochani, oglądając ten występ widzicie 14 lat praktyki. W pluciu ogniem, żonglerce. Jeżeli ktoś z was zastanawia się, <laughs> jak się tego nauczyłem, <laughs> możecie o to zapytać mojego byłego chłopaka. <laughs> Mówię o tym tylko dlatego, ponieważ dzisiaj na ulicy chciałem publicznie wspomnieć, jestem wolny. Dzięki za śmiech. O, dziękuję za oklaski. Tak.
Za późno. <laughs> Kochani, ja połykam, wy podziwiacie, przechodzimy do plucia. Bardzo was proszę, nigdy, przenigdy tego nie próbujcie, jest to bardzo niebezpieczne. Enjoy. <clears throat> Ale długi.
I balonik zniknął. Dziękuję za oklaski. <clears throat> Dobrze, kochani, teraz jestem już gotowy do plucia ogniem. Sprawdzimy tylko, jak bardzo wieje i pokażę wam, co z tym ogniem potrafię zrobić. Tak, jeżeli się zastanawiacie, balonik jest ciągle w moim żołądku. Macie może zapalniczkę ktoś z was? Zapalniczka, zapalniczka, zapalniczka. Młody ma zapalniczkę? O. Dziękuję. Pięknie, oddaję. Dziękuję ślicznie. <clears throat> Dobra. A, odrobinkę dzisiaj wieje, ale myślę, że damy sobie radę. Także za chwilę pokażę wam wielką chmurę ognia, następnie Sustain Fire Breath, po polsku spawa, parę małych chmurek i na samym końcu bardzo, bardzo wysoką chmurkę. Jestem jedną z czterech najlepszych plujek na świecie. Jedyną taką plujką, która występuje z pokazem plucia ogniem na ulicy. Jest to tak bardzo niebezpieczne. <clears throat> Ale zanim do tego przejdziemy, trzy szybkie pytania. Kochani, podoba wam się pokaz? Chcecie zobaczyć plucie ogniem? Oddacie do pokazu wszystkie swoje pieniądze?
<laughs> Nigdy nie działa. <laughs> Ale słuchajcie tego. Z tym czymś występuję na ulicy już jakieś 14 lat. 14 lat jeżdżenia po całym świecie. 24 kraje, 4 kontynenty. Wierzcie mi lub nie, jak tak jeżdżę, podróżuję, występuję z tym czymś na ulicy, nikt mi za to nie płaci. <clears throat> Poza wami. Jeśli wam się podobało, jeżeli lubicie to, co robię na tej ulicy, chcielibyście mnie wspierać, na sam koniec wszystkiego, już po plucie ogniem, po fajerwerkach, będę tutaj stać ze swoim kapeluszem. Czekając na wasze dziękuję, na wasze ewentualne wsparcie i na wasze pieniądze. Jeżeli nie wiecie, ile wynosi taki dobry napiwek za dobry pokaz na ulicy, to wam podpowiem. Takim dobrym napiwkiem tutaj w Warszawie za dobry pokaz na ulicy jest cena za jedno piwo. W tamtej knajpie jest to 100 złotych. No, żartuję, jakieś 10. 10 złotych robi mi dzień. Siema. Tak. 10 złotych robi mi dzień, jest to świetny napiwek, chociaż wiem, że niektórzy z was to wszystkim powiedzą 10 złotych za to coś na ulicy? O nie! Ten człowiek zasługuje na więcej! Więc pamiętajcie, nie ma górnego limitu. Na przykład 20 złotych za 20 polskich nowych złotych mogę sobie kupić nowy baniak parafiny. Parafinę lubię dużo bardziej od piwa. <clears throat> 5 litrów dziennie. <laughs> Jak Kwaśniewski. <laughs> Tak, 50 zł się jeszcze nie zdarzyło w tym sezonie, ale wszystko zależy od was. Na sam koniec, już po plucie ogniem, po fajerwerkach. A, i bardzo ważna sprawa. Kochani, ja wiem, jest XXI wiek. Wielu z was nie ma przy sobie gotówki. Ty też, co nie? Apple Pay, karty kredytowe, inne wynalazki. To się nie przejmujcie, tacy ludzie są bardzo bliscy memu sercu, ponieważ tutaj, w tej kieszeni, mam terminal płatniczy. I on działa. Żadnych wymówek. Ale wszystko zależy od was na sam koniec. Teraz oglądajcie finał tego czegoś, czyli plucie ogniem. Najbardziej niebezpieczną, najbardziej widowiskową rzecz, jaką z ogniem możemy zrobić. Pamiętajcie, żeby nigdy, przenigdy nie bawić się ogniem, bo jest to bardzo niebezpieczne. Życzę udanego wieczoru w Warszawie. Dziękuję. A teraz plucie ogniem. I kochani, dwie bardzo ważne sprawy na koniec. Pierwsza z nich, to co robię jest bardzo, bardzo niebezpieczne, a dzisiaj jeszcze dodatkowo wieje. Więc teraz proszę, a wręcz błagam, nie biegajcie teraz po scenie. W szczególności dzieci, nie przebiegajcie po scenie. Bo rodzice z kasą 500+, a to nie jest tak łatwo zrobić na nowo. I druga ważna informacja, na sam koniec wszystkiego, już po plucie ogniem, po fajerwerkach, powiem wam, gdzie jest balonik. <laughs> A teraz plucie ogniem. DJ puści muzykę. To nie to? To nie to. To jest ta piosenka. A przed wami Smok z Warszawy.
Dziękuję za oglądanie pokaz Opluć ogniem, ale to jeszcze nie jest koniec, nikt nie odchodzi. Pamiętajcie, ja sam koniec dwie bardzo ważne sprawy. O, gorąco. Kochani, dziękuję za oglądanie tego pokaz Opluć ogniem. Pamiętajcie na sam koniec dwie ważne sprawy. Pierwsza z nich, pamiętajcie o tym, że wyjście ewakuacyjne, wyjście z tego występu jest tutaj przy moim kapeluszu. Druga ważna informacja, jeżeli wciąż zastanawiacie się, gdzie jest balonik, jest ciągle w moim żołądku. Wyciągnę go. Wyciągnę go. Wyciągnę go. Jutro. Dziękuję za oglądanie, ten pokaz Opluć ogniem!